Cześć Wam! Witam Was w trzecim dniu naszego wyzwania, naszego cyklu spotkań poświęconych dbaniu o zdrowie psychiczne. E, to już trzeci dzień. Mam nadzieję, że jesteście tak samo zajarani, <laughs> zajarane jak na samym początku i że Wam się chce. E, I zaraz przejdziemy do trzeciego naszego tematu, którym się dzisiaj zajmiemy, ale wcześniej chciałam Was zaprosić na moją platformę rozwojową On My Way, gdzie właśnie w taki sposób usystematyzowany zajmujemy się poszczególnymi obszarami, z którymi często mamy jakieś wyzwanie, jakąś trudność. Mówimy tam o odwadze, mówimy tam o kreatywności, mówimy tam o takim oswajaniu emocji, które mogą nam służyć, a nie przeszkadzać w życiu, bo one nie mają przeszkadzać, one mają nam służyć. Spotykamy się w społeczności, mamy też comiesięczne wykłady, warsztaty, zapraszamy też różnych ekspertów i ekspertki. Dołączajcie do On My Way i każdego miesiąca dedykujcie sobie czas. Możecie dedykować pięć minut, możecie pięćdziesiąt minut, w zależności od tego, jak kalendarz Wam pozwala. Dołączajcie do naszej platformy i spotykamy się tam. Ale dzisiaj spotykamy się tu, na naszym wyzwaniu zatytułowanym Spokojnie, Spoko i nie, czyli wyzwaniu, które ma, tak sobie marzę, pomóc nam radzić sobie, kiedy jest spoko w naszym życiu i kiedy zupełnie tak nie jest. Dzisiaj tematem przewodnim będzie coś, nad czym zastanawiają się setki, tysiące, a może nawet miliony osób na całym świecie. Mówią o tym sportowcy, mówią o tym politycy, mówią o tym gwiazdy różnej maści i mówią o tym psychologowie, czyli my i psycholożki. A mam tu na myśli motywację, czyli jak zostać na wybranej ścieżce, jak nie rezygnować, jak ćwiczyć się w tym, żeby ten cel, to marzenie, które tam się pojawia na horyzoncie, w naszym sercu, w naszym umyśle, nie zniknęło nam z oczu, żeby tam dojść, żeby tam pielęgnować drogę, która prowadzi właśnie do tego, o czym marzymy, śnimy, wyobrażamy sobie. I jednocześnie mówię to wszystko z gwiazdką, bo jednym z elementów pracy z motywacją jest uświadomienie sobie, czy na pewno, tak jak w tym przysłowiu, czy ta drabina, którą stawiam i się wspinam i tam po tych szczeblach idę, jest ustawiona o ten budynek, o to marzenie, o ten cel, na którym mi tak naprawdę zależy. Więc dzisiejsze nasze spotkanie jest o tym, jak wytrwać, ale też uwaga, jak być może zmienić drogę, zmienić drabinę, po której się wspinam, bo być może to nie jest ta droga, nie prowadzi mnie do tego celu, e, który sobie wymarzyłam, albo do tego celu, który mam na oku, na sercu, prowadzi zupełnie inna, może zdrowsza droga. O tym dzisiaj będzie. Więc pytanie pierwsze na to nasze spotkanie jest takie. Co jest Waszym celem? Co jest Waszym marzeniem? Co jest Waszą tęsknotą? Na co chcecie poświęcić Waszą motywację, siłę, energię, być może upadanie i wstawanie? W imię czego?
I jak już wiecie mniej więcej, co tym jest, tym czymś, czy to jest w pracy zawodowej, czy to jest zupełnie poza pracą zawodową w życiu prywatnym, czy to jest budowa domu, czy to jest może zrealizowanie projektu za granicą, czy to jest zbudowanie zdrowego, dobrego związku, czy może to jest um, wyjście z relacji, w której jestem i stworzenie całkiem nowej relacji. Być może to jest zadbanie o swoje zdrowie. Jakikolwiek ten cel przed Wami, w Waszym sercu, w Waszym umyśle jest, weźcie go i miejcie przez nasze dzisiejsze spotkanie. I teraz jak już wiemy, co jest tym czymś, w co chcemy wkładać wysiłek, mierzyć się właśnie z emocjami, które mogą się pojawiać na tej drodze, z wątpliwościami, z takim powątpiewaniem, taką utratą nadziei, że to w ogóle jest możliwe. Bo czasem te cele, które mamy, one nie są, wiecie, zaraz w poniedziałek czy za miesiąc. One są czasem odroczone bardzo, bardzo daleko, w latach niemalże. Więc ta motywacja, ten plecaczek z motywacją, którą potrzebujemy włożyć i mieć na tę drogę, on musi być czasem wyposażony na bardzo, bardzo, bardzo długo. I jednym z pierwszych takich narzędzi, które chciałabym z Wami dzisiaj omówić, być może nawet najważniejsze, jeśli chodzi o motywację, to jest coś, co Simon Sinek nazywa naszym własnym why, czyli naszym własnym dlaczego. Ja bym nawet podkręciła ten termin i powiedziała o wielkim dlaczego. Czyli dlaczego chcę wkładać wysiłek, dlaczego chcę tam dojść, dlaczego jestem gotowa upadać i wstawać, upadać i wstawać, dlaczego. W coachingu różnie się mówi o słowie dlaczego, czasem zamienia się je na słowo po co. Nie wnikając w szczegóły, chodzi o to, żeby zastanowić się nad tym, w imię czego. Mówiąc kolokwialnie, po kiego <laughs> mam się tak wysiłkować, mam tyle ćwiczyć, mam tyle nocy zarwać, mam tyle włożyć, e, wiecie, dni, tygodni, miesięcy. W imię czego? Ja bardzo często te odpowiedzi na pytania, dlaczego chcę coś, albo pragnę czegoś, albo o czymś marzę, e, mam w sercu i w głowie, więc ja rzadko je zapisuję, ale jak są duże takie mm, ważne elementy mojego życia, czy to prywatnego, czy zawodowego, to ja je spisuję bardzo, bardzo tak rzetelnie i dokładnie, żeby w chwilach zwątpienia, czyli w tych momentach, kiedy chcę się poddać, kiedy mi się wydaje, że to wszystko jest bez sensu, kiedy chcę rzucić wszystko w pierony i wyjechać w Bieszczady, wracam do tej kartki, wracam do tego notatnika, to może być też cyfrowo, nie musicie analogowo po staremu, i patrzę, dlaczego ja właściwie weszłam na tą drogę. Co tam jest takiego w tym celu, w tym marzeniu, w tej tęsknocie, że chciałam w ogóle w tamtą stronę iść. I przypominam sobie, trochę jakbym się podłączała do takiego kontaktu, a propos, jest włącznik, do takiego kontaktu, do takiego pstryczka, który rozświetla mi pokój, to miejsce, w którym jestem, przypomina mi, dlaczego to dla mnie ważne, bo bardzo łatwo to zgubić. To się tak wydaje takie oczywiste, że, że yy, dlaczego, nie wiem, dbam teraz o swoje zdrowie i będę czule pilnowała swojej diety, będę chodziła na ćwiczenia, będę trzymała się takich nawyków, rytuałów, które pozwolą mi być w dobrym stanie i fizycznym, i psychicznym. I to łatwo zgubić, albo to jest, wiecie, to jest jakiś stresor, to jest jakaś, nie wiem, imieniny cioci, tutaj jest wyjazd, tutaj jest coś tam, tutaj jest coś tam. I łatwo to zgubić. I wracanie do tego, dlaczego ja w ogóle tak zaczęłam, dlaczego to dla mnie ważne, wraca nas na te takie właściwe, prowadzące do tego celu tory. Więc to jest to, to wielkie dlaczego warto ze sobą mieć. I najświeższy przykład, jaki mam, to ostatnio e, takim moim e, mm, elementem pracy właśnie nad własnym zdrowiem. I znowu tutaj jest taki, wiecie, z gwiazdką. Wiem, że są różne teorie, wiem, że są różne praktyki, wiem, że są różne ścieżki dotarcia tam, ale opowiem Wam o tej mojej, żeby nam służyła jako przykład tej wielkiej motywacji. Że jednym z takich elementów, które teraz w, w, jakby mam w swoim życiu, które bardzo cenię, to jest coś, co nazywam, to się nazywa intermittent fasting albo w ogóle jakby postposzczenie, czyli robienie takich przerw w jedzeniu, które pomagają organizmowi, używam bardzo, wiecie, spłaszczam to i upraszczam, żeby nam służył przykład, a nie jakby całe szczegóły. Jak jesteście zainteresowani, zainteresowane, to jest mnóstwo materiałów na ten temat. Ale wracając do tego przykładu, że robienie takiej przestrzeni dla naszego organizmu, w którym on może się nie zajmować trawieniem, jedzeniem, tylko zająć się sobą niemalże, trochę zregenerować, trochę odbudować pewne, pewne rzeczy, zresetować różnego rodzaju oprogramowanie, które tam jest. I teraz długość tego postu jest bardzo, bardzo różna. Są różne teorie, znowu różne koncepcje, ale są też takie dłuższe, trwające dwadzieścia cztery godziny, trzydzieści sześć, siedemdziesiąt dwie godziny, a nawet pięciodniowe. I teraz, żeby wytrwać w tym poście, to oczywiście jest jakby mm, fizjologicznie to nasze, nasze ciało się przestawia na inny, inny tryb działania w takich momentach e, i, mm, i ten głód nie jest aż tak odczuwalny, co dla wielu osób jest zaskoczeniem. Ale pojawiają się momenty, kiedy widzimy coś i mam na coś ochotę, albo tak myślimy sobie, dobra, niech już się to skończy, może zrobię tylko teraz, nie wiem, dwadzieścia cztery, a nie trzydzieści sześć, albo trzydzieści sześć, a nie siedemdziesiąt dwa. I na ten moment, kiedy przychodzą mi takie, o, dobra, <laughs> może, może sobie skrócę, wracam po pierwsze do mojej listy, dlaczego ja to właściwie robię i też tego, jakie są benefity bycia na tym poście. Czyli przypominam sobie nie tylko dlaczego zaczęłam, ale też co mi to daje, jak mnie wzbogaca, co to robi, czy to robi mi dobrze, czy to robi mi wspaniale, czy to robi mi jeszcze jakoś. Wracanie do tej listy, dlaczego zaczęłam, ale też do takiego, takiej myśli, jakie z tego mam korzyści, bardzo mi pomaga w wytrwaniu um, w tym, w tym niejedzeniu. I pod posty możecie sobie podstawić różne inne rzeczy. Wytrwanie właśnie w projekcie mieszkanie, remontu mieszkania, albo wytrwanie w projekcie terapia, yy, w której jesteście indywidualnie albo może w parze. Że jakie mam korzyści z tego, co mi to daje, jaki będzie benefit za chwilę, jeszcze chwilę muszę poczekać, ale co będzie tam czekało na mnie po tej drugiej stronie. To są super cenne listy, super cenne myśli, które na te momenty właśnie wątpliwości są na wagę złota. Ale na wagę złota są też osoby w naszym życiu, które mogą nam przypominać o tych listach, spisanych czy nie, ale przypominają nam, Jeśli studiujecie drugi kierunek, trzeci, piąty, albo wybieracie się dopiero na studia i te studia są skomplikowane, złożone i, i w ogóle długie, to dobrze jest mieć kogoś, kto nam będzie przypominał: hej, to było Twoje marzenie, żeby studiować to i to. Hej, to było dla Ciebie ważne, pamiętasz, od dziecka marzyłeś o tym, żeby tam coś. Albo jeśli wyjeżdżacie za granicę i tam chcecie zbudować jakoś swoją, um, swoje życie zawodowe, to to trwa. Trzeba znaleźć miejsce, trzeba się przeprowadzić, trzeba się tam osiąść, trzeba znaleźć pewnie jakieś swoje, jakby swoją społeczność, że to wszystko trwa. I wtedy dobrze jest mieć takich kibiców, takich wspieraczy, e, którzy będą nam przypominać o tym dlaczego. Czyli jedno źródło na tej drodze motywacji to jest ta część tutaj wewnętrzna, ale też otaczanie się ludźmi, którzy nas będą wspierać w tej drodze i będą nam kibicować i będą nam przypominać o tym naszym wielkim dlaczego. To jest zadanie na dziś i mam nadzieję na wiele Waszych marzeń, projektów i celów, żeby sobie uświadomić, jak bardzo ważne jest to zakotwiczenie w tym um, moim dlaczego, ale też z gwiazdką pamiętajcie, zadanie sobie pytania, czy to naprawdę jest mój cel, czy to naprawdę jest moje marzenie, czy ja o tym marzę, czy może marzą inni w moim otoczeniu, a ja chcę spełnić ich oczekiwania, marzenia, żeby ta drabina stała, wiecie, o dobry budynek. Trzymajcie się i widzimy się jutro na kolejnym dniu wyzwania.
Cześć, nazywam się Asia Chmura i stworzyłam platformę rozwoju osobistego On My Way. Każdego miesiąca na platformie zajmujemy się innym obszarem, który w sobie rozwijamy i wzmacniamy. Są to dziesiątki wykładów, które pomogą zrozumieć siebie i świat, podcastów, które oswoją wyzwania i pomogą w trudnościach, spotkań z ekspertami i ekspertkami, którzy i które wspaniale uzupełniają aktualnie opracowywany temat, medytacji dopasowanych do aktualnego obszaru, nad którym pracujemy, artykułów, które piszę specjalnie dla Was i które są inspiracją do dalszej pracy i rozwoju, cotygodniowych zadań, które przekładają teorię w praktykę oraz warsztatów online, które pomagają uruchomić, a potem wdrożyć zmiany. A wszystko to dostępne dwadzieścia cztery godziny na dobę, na każdym urządzeniu, z każdego miejsca na świecie. To Ty wybierasz, jak, gdzie i w jakim tempie się rozwijasz. Nic Cię nie ominie, bo wszystkie materiały dostępne są tak długo, jak długo masz aktywny abonament. Nie czekaj, zarejestruj się już dziś i dołącz do mojej platformy. Odważ się żyć życiem, o którym marzysz.